Siemanko, z tej strony Hanzo, dzisiaj zagramy w Minecraft na moim skinie. Eee, Minecraft i inne gry będą się pojawiać we wtorki i czwartki. Z generałem będziemy w... Ja pierdzielę, co ja chciałem. W... W, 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 w sobotę i niedzielę.
Oczy.
Jestem siostrą i kuzynką, żeby mi dotrzymywały tutaj, żebym nie był samotny.
Żeby noc była?
Żebym nie był samotny. No i będziemy rębać teraz. Plan wydarzeń. Będziemy zbierać dużo drzewa.
Tam
Dużo drzewa. Dziewczyny, proszę siedzieć cicho. Dużo drzewa. Pierwszy dom. I drzecha, no to bym powiedział. Drzewa. I ten. Będziemy kopać. Będziemy kopać bardzo dużo. Jestem kopalniakiem. Będę mieszkał w kanałach jak Tadzio Norek. Kro, krowa do mnie krzyczy no, no. A ja jej kurde siekierą przez łeb i już. Dawaj mnie tu, ile mam skóry? Dwa na razie. Gdzieś tu mi...
ścina się strasznie.
O, jest poziom. Chodź tu, kić, kić, kić. Chodź krówka, chodź krówka, zrobię sobie z ciebie buty. Jak mi Minecrafta laguje, have me room.
Nie.
Ja cię dobrze, że się nagrywa chociaż. Dobra. Ile mamy? Trzy skóry, man. Dobrze, osadowimy się, gdzie my się tu osadowimy?
Gdzieś tu, bo tam jest wielka góra.
Wimy. Właśnie tutaj się usadowimy.
Albo na
O yeah, co ja widzę.
No właśnie ja nie
Hmm, to będziemy mieszkać tutaj. Ola, cicho siedź. Wiem, widzę. No ja. Dobra. Na razie wybudujmy z tego jakąś lepiankę. Szybka lepianka, szybka. O, taka będzie dobra raz. To się później wyklepie. Albo... O, tak właśnie tak. Tyk, tyk, tyk. Tyk, tyk. Tyk. No trawa, gdzie się tutaj pchasz? Ktoś ci pozwolił. Pyk. Krowa, nie wolno. Krowa zakazuje ci tu wchodzić. No i wlazła. Jak zwykle nikt się mnie nie słucha. No weź się uspokój, co ty robisz? Aż mi się Minecraft chyba zlagował. A nie, dobra. Mój błąd. <laughs> Uspokój się, mówię do ciebie.
Uciekaj, krowa mi stąd. No, no idź stąd! No, wyjdź drzwiami. Bardzo ładnie. Po co? Ja. Siostra się leje. Mwahaha! Wszyscy się śmieją. Jakie śmieszne. Jezu! No co ta krowa robi? Uciekaj mi. Dobra, zdechła. Za karę. Jezu, jak kaszle. Jezu, weźcie się przez... Jak ja z nimi wytrzymuję? Seryjnie ogarnijcie się teraz. W tej chwili.
Nie mogę.
Już! Powiedziałem coś.
Jak będzie śmiesznie, to mogę ci pogadkę.
No, kurde, no men! Nie możesz się w ogóle śmiać. Nikt ci nie pozwala. Otwiera się. Rębnę tu.
Będę się śmiać w to.
I teraz myślałem, że już będziesz kaszlać. Mojny torch.
Idę sobie przyniosę
Dobrze, i teraz tak. Daj mi dużo drewna.
Będę się śmiać w poduszkę, no i co
I mamy zrobić drzwi. Drzwi. Szybkie drzwi. Żebyśmy mieli jak mieszkać. O, do, dobrze. Idziemy tak. Chodźmy się gdzieś wkopać. No weź! O, trzcina! Trzcina! Trzcina!
Trzcina.
Trzcina!
Trzcina.
Trzcina.
Nie krzciny.
Która wygląda jak bambus.
Powiedz, że
Okej. Uspokójcie się, Jezu! Co wy, co wy robicie? Co? Ej, idź z nimi, kurde.
powiedziałaś to było
Jakiś nieogar tutaj. Chwilowy.
Ja będę się śmiać w poduszkę.
No ogar, ogarnijcie się.
Emilka, masz tą poduszkę?
Weźcie się, ogarnijcie. Ale seryjnie.
Ja się będę śmiać w poduszkę.
Bo was biję w Minecraftową ręką. Nienawidzę żwiru. Będziemy to kopać ręką. Dawaj ten kamień ręką. Aż mnie, kurde, ręka zaswędziała. No nie. Ale mnie coś ugryzło w rękę.
Którą? Tamtą co grasz?
No. <gasps> Coś się zepsuło. Mam laga chyba.
No nie.
Zobaczymy się za, za chwilę. Okej, wróciłem. Coś się zlagowało i rozkopałem to w całkiem innym miejscu. A więc już mam kilof, zrobiłem. Samodzielnie, umiem, potrafię.
Może ja tu zrobię dziurę i widzimy się za chwilę. Okej, wróciłem, skończyłem właśnie kopać i dorobiliśmy się trzydzieści siedem węgla.
Dlaczego ty w ogóle nagrywasz?
Nagrywam! <laughs> Okej, tak, to zostawiam.
Masz mało już kilofa.
Kilofa muszę nowego zrobić. Czekaj chwilę, chwilę. O, dobrze. To rzucę. Drewno się przyda, to się nie przyda.
Nasza
Okej, dobrze, crafting. I teraz tak. Okej. Mamy piecyk. Mamy sticky patyki. Proszę się uspokoić tam na kulisach. Szczególnie mówię do mojej kuzynki.
Emil.
O, jeszcze, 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 jeszcze torczy troszkę. Ale to trosiuncie, ciuncie. O, osiem powinno wystarczyć. O właśnie! I pokażę wam, co znalazłam. O! Za chwilę zachód słońca. Czyli gdzie to była ta dziura? O, tu jest, dobra. Muszę sobie jakoś zazna... Fuck. Powrót. Powrót. Triumfalny powrót. Jeszcze jedna sprawa. Tyk. Dobrze. Niech będzie tak. Łóżko się później załatwi i... Mamy piękny zachód słońca. Koniec dnia. Ale my się nadal nie poddajemy. Właśnie teraz pójdę wam pokażę, co ja piknego znalazłem. O. Bruk. Pam, pam, pam!
Marcin. Świeca.
Pam, pam, pa, pam!
Teraz stop.
Żelazo! Jedno! Lol.
Nie może być dalej.
<laughs>
Nie?
Jej, skończył mi się kilof. I tak, w następnym odcinku, jak będzie pięć lajków, będzie następny odcinek. Idziemy przejść się po świecie. Czekaj, czekajmy chwilę. Dobrze. To się, to się jakoś zaznaczy. O.
I na górę świecę. Na górę daj świecę. No wiesz, dwa zrobiłem.
Dobra.
Na górę świecę.
Mamy zaznaczone.
Na górę świecem.
I stańmy sobie. O, tak. I będziemy się żegnać. Przypominam, odcinki ze mną i z generałem w niedzielę i sobotę, jak się uda. Odcinki z gier czwartek, wtorek, dziewiętnasta. Do zobaczenia. Pa!